Słuchasz podcastu Szuflada Natchnionej, czyli opowieści, które ukryte wcześniej w czeluściach pisarskiej szuflady wychodzą na światło dzienne. Historie te nie dają się szufladkować. Różne gatunki, motywy, światy. Z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Słyszysz, jak ktoś otwiera moją szufladę? Czas na nową przygodę.
Szuflada Natchnionej. Czas wyboru. Kilka tysięcy lat zajęło nam dojście do tego, że istnieje więcej niż jedna rzeczywistość. Są dokładnie dwie. Świat snu oraz ten po przebudzeniu. Kiedy wreszcie udało się naukowcom zbadać mózg w pełni, okazało się, że przed każdym człowiekiem stoi prosty wybór. Jedna rzeczywistość lub druga. Jak po każdym historycznym odkryciu społeczność podzieliła się na dwa opozycyjne ugrupowania. Ci, którzy nie akceptowali myśli, że istnieje cokolwiek poza światem po przebudzeniu, oraz ci, którzy wierzyli, że przerwa pomiędzy snami to marnotrawstwo czasu. Czas. Ten jak zwykle okazał się najcenniejszy, bowiem niezależnie od wyboru swojej rzeczywistości, każdemu pozostawała taka sama jego ilość. Jeżeli danej osobie przeznaczone były 33 lata w rzeczywistości po przebudzeniu, tyle samo należało mu się w świecie snu. Jeżeli miał dożyć setnych urodzin, świeczki na torcie mógł zdmuchiwać po przebudzeniu lub w trakcie snu. Wybór był ostateczny i trzeba go było podjąć w miesiąc od otrzymania możliwości wyboru w 2117 roku. Procedura, która miała obejmować wszystkich urodzonych po tym pamiętnym roku, nadal była tworzona przez najtęższe umysły obu światów, niezależnie od własnych przekonań i wyborów. Najważniejsza decyzja każdego człowieka, która sprowadzała się do dwóch tabletek, zielonej lub fioletowej. Sen był krainą oferującą więcej wolności. Nic jednak za darmo. Wybierając sen, ludzie musieli zaakceptować brak przewidywalności i kompletną szczerość z tym, kim byli i z tym, co ukrywali przed innymi. Jak mroczna lub szczęśliwa była ich podświadomość. Istniał tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Przenosząc się do świata snu, każdy musiał się zmierzyć z myślami oraz emocjami trzymanymi w ryzach po przebudzeniu, a które wypływały na światło nocne poza ludzką kontrolą.
Świat po przebudzeniu? Ten bywał bardziej okrutny, ale posiadał więcej zasad, według których działał, czyli oferował poczucie pewnego rodzaju bezpieczeństwa oraz stabilności. Ta stara, sprawdzona kraina zmierzała jednak w stronę, która nie napawała ogromnymi nadziejami. Po rozpadzie tradycyjnego podziału, zaledwie kilkanaście miesięcy wcześniej, świat ten mierzył się ze znaczną stratą w ludności, pomimo tego, że przeciętne życie trwało najdłużej w historii. Społeczeństwa zacieśniły więzi, ale nie były w stanie spełnić części potrzeb, które dla większości pozostałych były standardem. Problemy nie ominęły także krainy snu. Po zablokowaniu snów oraz koszmarów, które wybrały życie po przebudzeniu, w systemie pojawiły się dziury. Braki te sprawiały coraz więcej kłopotów. Czy fakt, że ludzie zdobyli możliwość wyboru, oznaczał, że obie rzeczywistości były zagrożone? To pytanie miał w głowie Ikelos, kiedy odebrał powiadomienie o tym, że zostało mu dokładnie 30 dni na podjęcie decyzji o tym, w jakiej rzeczywistości chciałby się zestarzeć. Dostarczono mu tabletki oraz formularze i czekano, aż zdecyduje. A musiał wybrać, ponieważ brak decyzji oznaczał, że wybór dokona się bez jego bezpośredniego udziału. Tutaj niestety zarządzający dwoma rzeczywistościami byli tak skłóceni, że pozostawiono wybór losowi. Rzut monetą. Więc albo jesteś kowalem swojego losu, albo pewnego dnia otwierasz oczy w świecie wybranym dla ciebie przez przypadek. Ikelos spędził w krainie po przebudzeniu ostatnie 27 lat. Nie był w stanie oszacować, ile czasu mu zostało, ale był zdrowy, całkiem silny i kompletnie zagubiony. Dotychczas życie traktowało go całkiem przyzwoicie. Po przyjęciu do odpowiedniej gildii zdobył zawód, który nawet sprawiał mu przyjemność. Do czasu, aż norma pracy została wydłużona do 11 godzin 6 dni w tygodniu. Jego opiekunowie nadal byli obecni w jego życiu, mimo tego, że od ponad dekady nie mieli takiego obowiązku. Może nadal był daleki od zdobycia odpowiedniej ilości pieniędzy, by kupić sobie własną kapsułę wypoczynkową. Może nie posiadał partnera lub partnerki, ale na standardy swojego pokolenia radził sobie całkiem nieźle. Na szczęście nie musiał rezygnować ze zdobytych wspomnień. Zgodnie z rozporządzeniem wspomnienia to aktywo, którego nie można było się pozbyć. Zapis ten powstał, ponieważ był na tyle problematycznym aspektem traktatu międzyludzkiego, że konieczne było odebranie tej niewielkiej, ale znaczącej części ludzkiej wolności. Po prostu zbyt wiele osób chciało wymazać swoją historię i zacząć życie od nowa. Byli nawet w stanie zaakceptować, że straciliby esencję swojego charakteru.
A spróbujcie wpuścić do jakiegokolwiek świata grupę przedstawicieli Homo sapiens bez kręgosłupa moralnego i zobaczcie, co się wydarzy. Taka symulacja została wykonana i jedno jest pewne. Nie było szans na dobre zakończenie. Ikelos skłaniał się ku fioletowej tabletce, tej sennej. Nie posiadał zbyt wielu doświadczeń z koszmarami nocnymi. Niestety nie pamiętał zbyt wielu swoich snów, co z pewnością nie pomagało. Niewiadoma była jednak bardziej kusząca od stabilizacji, a raczej stagnacji, jakiej się spodziewał, zostając w świecie po przebudzeniu. Jedyne, co wzbudzało wątpliwości, to fakt, że nie wszyscy jego bliscy podzielali entuzjazm związany z nieznanym. Samotna przygoda czy przyjacielska nuda. Tak kształtował się jego wybór. Zamiast jednak podjąć decyzję, postanowił do ostatniego momentu żyć jak gdyby nigdy nic i zdecydować pod wpływem intuicji. Siedział więc pochylony nad ręką droida, próbując naprawić mechanizm nerwowy, szukając błędu, którego ani skanowanie, ani sztuczna inteligencja nie potrafiły odnaleźć. Ludzka kreatywność i spostrzegawczość, mimo że naturalna i szybciej wyczerpująca się, nadal nie miała sobie równych. Rozwiązywanie zagadek mechanicznych było jego profesją, a wyrastał na jednego z lepszych w swojej gildii. Szczególnie odkąd Hefaj, który dokonał już wyboru i postanowił zostać w krainie po przebudzeniu, odszedł z gildii i pracuje na własny rachunek. Dźwięk połączenia rozległ się w jego pracowni przylegającej do jednej z najnowszych fabryk IPD, Inteligentnej Pomocy Domowej. Kiwnął głową w stronę sensora, uruchamiając fon, zwany także łącznikiem. Zamiast jednak skupiać się na postaci, która pojawiła się przed nim, wrócił do pracy nad dłonią droida. Jaka potrzeba sprowadza przedstawiciela zwierzchnika gildii tym razem? Zapytał pod nosem. Spodziewał się zachrypiałego głosu sekretarza nawiedzającego go kilka razy w miesiącu, by zlecić mu konsultację dla któregoś z rządzących rodów lub by podrzucić zadanie, któremu nie podołał wcześniej jakiś czeladnik. Odpowiedział mu jednak głos delikatny i bez wątpienia należący do kobiety. Uważaj na siebie, Ikelosie. Wielu pragnie twojego pozostania w świecie po przebudzeniu, a jeszcze więcej chce wykorzystać twoje umiejętności w trakcie snu. Ikelos odwrócił głowę i ujrzał istotę w długiej, prostej sukni bez zdobień. Twarz kobiety była jednak sztucznie zamazana. Połączenie nie dość, że było szyfrowane, to jeszcze udało jej się obejść zabezpieczenia identyfikacyjne. Kim jesteś?
Musisz już iść. Skontaktujemy się z tobą, jeżeli uda ci się przetrwać do jutra, odpowiedziała obojętnym głosem. Przetrwać do jutra? Powiedział za późno Ikelos, ponieważ hologram zniknął. Światło w pracowni mignęło. Zaraz potem rozległ się odgłos ciężkich kroków na korytarzu, oddzielającym budynek fabryki od kompleksu pracowni. Z pewnością nie był to przypadek. Ikelos podniósł się z fotela roboczego, jednak zahaczył rękawem szaty o rękę droida i przewrócił się na twardą posadzkę. Hałas przez niego spowodowany sprawił, że odgłos kroków się nasilił. Rzucił się więc w stronę panelu kontrolnego całego pomieszczenia i zablokował zamek w ogromnych metalowych drzwiach dzielących go oraz nieznajomego. W głowie cały czas grał mu głos kobiety. Musisz już iść, musisz już iść. Tylko dokąd? Chwycił za torbę, w której między innymi nosił tabletki wyboru. Rozejrzał się po pomieszczeniu za czymś, czym mógłby się bronić, jednak niczego takiego nie znalazł, a wszystkie jego narzędzia były przytwierdzone do ściany, by ułatwić ładowanie. Osoba za drzwiami nie zamierzała pukać. Dźwięk automatycznego noża do metalu Ikelos poznałby nawet we śnie. Nie miał zbyt wiele czasu. Jedyną szansą było okno. Za oknem jednak kilka pięter dzieliło mężczyznę od ziemi. Ale to był problem na później. Zamknął i zablokował drzwi do toalety, licząc, że w ten sposób kupi sobie trochę czasu. Otworzył właz okienny i przecisnął się na zewnątrz. Podpierał się o wnękę w kanciastej budowli, zamykając okno z zewnątrz, widząc już całkiem sporą dziurę w metalowych drzwiach. Za nimi widział uzbrojonego od stóp do głów mężczyznę z czarną maską zakrywającą usta i nos. Kimkolwiek był, z pewnością nie przejmował się kamerami i systemem identyfikacyjnym. Zachowywał się jak jeden z niewidzialnych, co było bardzo złą wiadomością. Nie mógł skoczyć, więc chwycił za krawędź poniżej okna i zaczął się przesuwać powoli w stronę głównego budynku fabryki. W tym czasie do pracowni wtargnął nieproszony gość i po zniszczeniu zamka łazienki i dokładnym przeszukaniu pomieszczeń skupił swoją uwagę na oknie, za którym jednak nic się nie skrywało. Ikelos po rurach systemu schładzania osuwał się już w stronę ziemi. Dokąd teraz? Powiedział sam do siebie, dotykając podłoża. Kilkadziesiąt kilometrów dalej, w kryjówce spiskowców, starzec dzierżący w ręku nadajnik czekał na sygnał od najemnika, że udało mu się przejąć chłopaka, którego pojmanie było konieczne dla przetrwania najcenniejszej rzeczy dla obu światów – czasu.
Niewyróżniający się na tle społeczeństwa czeladnik miał być sekretem do dokończenia maszyny, która rozpoczęłaby kolejną epokę na Ziemi. Wynaleziona w krainie snu, z której zostały wykradzione plany kontrolera szybkości czasu, a ich autor bezmyślnie zabity. Mężczyzna uderzał rytmicznie palcami o blat stołu, przeczuwając, że nie wszystko szło zgodnie z planem. A od tego, czy dostarczy wysokim rodom maszynę do spowalniania i przyspieszania czasu, zależało jego życie. Stopy młodego mężczyzny uderzyły z impetem o twardą płytę naziemną, ale przynajmniej na moment mógł czuć się bezpiecznie. Zerknął w stronę okna swojej pracowni i zauważył, że włamywacz obserwował jego poczynania. Nie czekając ani chwili dłużej, poprawił pasek torby i ruszył biegiem w stronę pawilonu transportowego. Najemnik nie miał jednak zamiaru odpuszczać. Przeszedł przez dziurę wyciętą w metalu i ruszył korytarzem w stronę głównego traktu komunikacyjnego, który pozwalał przemieścić się w dowolną część ogromnego zakładu. Nie tak łatwo było opuścić nowoczesną fabrykę IPD poza czasem końca i początku zmiany. Ikelos musiał lawirować pomiędzy maszynami samoistnie poruszającymi się w strefie przyjęcia towaru, przewożącymi nowe części. W każdym momencie mógł zostać po prostu rozjechany przez tony żelastwa, ale przecież przemieszczał się w nieludzkiej strefie. Nie miał prawa spodziewać się spokojnej przeprawy. Słyszał tylko przesuwające się gąsienice po płycie strefy. Jednak konsekwentnie zbliżał się do stalowego łuku, za którym znajdował się pawilon transportowy. Na wysokości łuku młody czeladnik zeskanował swój nadgarstkowy identyfikator, jednak przejście nie zostało otwarte. Proszę podać powód opuszczenia pracowni przed końcem czasu pracy, rozbrzmiał komunikat. W pośpiechu, korzystając z języka systemowego, wpisał kilka komend i ponownie zeskanował nadgarstek. Do zobaczenia, powiedziała maszyna na odchodne. Mężczyzna zdał sobie jednak szybko sprawę z tego, że nie był sam. Na końcu długiego tunelu transportowego otworzyły się inne drzwi, w których ukazał się zamaskowany wojownik. Ikelos zaczął biec w stronę kapsuł transportowych. Usłyszał huk za sobą. Odruchowo obejrzał się za siebie i zobaczył strzałę obezwładniającą wbitą w stalowy łuk, gdzie stał dosłownie sekundy wcześniej. Przebierał nogami ile sił. Miał wrażenie, że zaraz płuca wypruje. Dotarł do kapsuły wysuniętej najbliżej niego i ją ominął. Wiedział, że gdy tylko się w niej zamknie, to będzie idealnie ustawiony na linii ognia, a sekwencja startu zajmowała co najmniej 5 sekund.
Zdecydował się więc na jedną z kapsuł w kolejnych rzędach. Otworzył półprzezroczyste drzwi i zamknął się w środku swojej ostatniej szansy. Skan nadgarstka, wypowiedzenie pierwszego lepszego miejsca, jakiemu przyszło na myśl i sekundy, które ciągnęły się w nieskończoność. Ikelos liczył w głowie. 5, 4, kolejny huk w pobliżu, 2, 1. Usłyszał mechanizm zwalniający blokadę, a naturalne światło tunelu transportowego wypełniło sztuczne podziemne. Mężczyzna próbował uspokoić oddech, a klatka piersiowa falowała mu jak oszalała. Pytania bez odpowiedzi bombardowały jego umysł. Kto chciał go zabić? Kim była kobieta, która uratowała mu życie? Dlaczego ktokolwiek był zainteresowany zwykłym czeladnikiem? Wiedział, że odpowiedź musiała być powiązana z dwoma buteleczkami po jednej tabletce w każdej, które otrzymał całkiem niedawno. Jego wybór okazał się jednak bardziej skomplikowany niż decyzja pomiędzy nudną stabilnością a samotną ekscytacją. Kapsuła przemierzała podziemne korytarze, czasami zmieniając kierunek na danym skrzyżowaniu szlaków. Z ziemi wynurzyła się na stacji w samym centrum Hiperpolis, tuż obok rajskiego ogrodu. Ikelos wyprostował się, a opuszczając kapsułę transportową starał się z całych sił zachowywać najnormalniej jak się dało, biorąc pod uwagę okoliczności. Podziękował sobie w głowie, że nie zdecydował się na powrót do swojego lokum, bo tam pewnie czekało na niego więcej wrażeń. W rajskim ogrodzie za to mógł się schować i pomyśleć, co dalej. Gdy starzec otrzymał wiadomość, że Ikelos zbiegł, korzystając z kapsuły transportowej, musiał zacząć sprzątać ten bałagan. Jego głowa była już na tyle ciężka, że musiał ją podpierać. Najemnik zawiódł, więc nie był już potrzebny. Cel został zlokalizowany, a mechaniczny komar z trucizną wysłany, by upewnić się, że była to jego pierwsza i ostatnia spartaczona misja. Ludzie byli wartościowym towarem, ale nie nieudacznicy. Czeladnik okazał się sprytniejszy niż przewidywano. To oznaczało, że trzeba było wysłać Agosa, na którego niezawodność można było liczyć, chociaż zdarzały się przypadki, że wracał z ciałem zamiast z zakładnikiem. Brakowało jednak czasu i alternatyw. Ikelos zszedł więc z głównej ścieżki i usiadł pod tropikalnym drzewem. Wiedział, że nie może się oddalić za daleko, ponieważ system ochrony rajskiej oazy od razu by się nim zainteresował. Kobieta powiedziała, że musi przetrwać do następnego dnia. Wtedy może liczyć na kontakt i potencjalnie jakąś pomoc. Do poranka zostało 7 godzin. Nie mógł ich przesiedzieć pod drzewem. Zajrzał więc do wnętrza torby. Poza dwoma kolorowymi tabletkami znalazł przenośny komunikator zewnętrzny i chip pozwalający skorzystać ze stołówki dla pracowników IPD. Tabletki i chip schował z powrotem do środka, a za pomocą komunikatora zewnętrznego spróbował nawiązać połączenie z Hefajem.
Ikelos? Ale mnie spotkał zaszczyt. Nie mów, że nie potrafisz czegoś naprawić. Hologram Hefaja przemówił. Potrzebuję platynowej rady, powiedział cicho Ikelos. Twarz Hefaja zastygła w wyrazie zaskoczenia. Rozumiem, odpowiedział nieco sztucznie. Nie ma problemu. Tam, gdzie zwykle? Niech będzie. Połączenie przerwano, a było na tyle krótkie, że nie powinno wzbudzać podejrzeń maszyn nasłuchujących. Przynajmniej na razie. Platynowa rada to hasło ustalone pomiędzy członkami gildii, oznaczające, że było się w niebezpieczeństwie. Ikelos nie mógł być pewny, ale obstawiał, że wszystkie gildie miały swoją wersję. To akurat było hasło zeszłoroczne, ale Hefaj nie był już członkiem gildii, gdy ustalono nowe. Jak źle to nie brzmiało, nie chciał wystawiać swoich opiekunów na niebezpieczeństwo, a liczył na to, że niecodzienny status Hefaja i brak stałego miejsca pracy w pewien sposób go ochroni. Tam, gdzie zwykle, oznaczało niewielki sklep z częściami zamiennymi w ciemnym zaułku, z którego korzystali tylko najlepsi czeladnicy. Właścicielem lokalu był emerytowany zwierzchnik gildii systemów programowania, jednej z tych, których własne wynalazki doprowadziły do kresu ich istnienia. Programowanie okazało się wyjątkowo prostą umiejętnością dla maszyn, więc zapotrzebowanie na czeladników w zasadzie było znikome. Pozostali tylko naukowcy, kilku samotnych śmiałków, którzy w 2117 roku nadal wierzyli, że potrafią wymyślić coś innowacyjnego w tej dziedzinie. Siwy mężczyzna stał za oświetloną ladą i wyglądał, jakby stał w tym samym miejscu małą wieczność. Ze stóp na pewno wyrastały mu już korzenie. Kiedy obecność potencjalnego klienta wyrwała go ze stanu zamyślenia, lekko drgnął, ale nadal pozostawał w miejscu. W czym mogę pomóc? Zapytał od niechcenia. Szukam nowej, wielofunkcyjnej platynowej misy, odpowiedział Ikelos, doskonale wiedząc, że był to rzadki produkt. Liczył na to, że handlarz będzie musiał poszukać najchętniej na zapleczu tego rodzaju towaru. Nie mylił się. Staruszek niechętnie odkleił się od lady i zniknął w głębi niewielkiego sklepu zastawionego różnego rodzaju wartościowymi rupieciami. Za jego plecami zadzwonił dzwonek przy drzwiach. Jestem. Co się stało? Powiedział Hefaj, pomijając zbędne formalności. Ktoś próbował mnie zabić w pracowni, odpowiedział półszeptem Ikelos. Że co? Podejrzewasz kogoś?
Czeladnik pokręcił przecząco głową, a potem najszybciej jak było to możliwe wspomniał o tym, że otrzymał swoje tabletki i że ewidentnie ktoś chce dokonać za niego wyboru lub po prostu go zamordować, żeby żadna z rzeczywistości nie miała go na własność. Dobra, idziemy stąd. Znam bezpieczne miejsce, tam wszystko mi opowiesz. Ikelos po raz pierwszy, odkąd w jego pracowni pojawił się niespodziewany hologram kobiety, odetchnął z ulgą. Zanim emerytowany programista wrócił do swojej ukochanej lady, mężczyźni opuścili lokal. Poruszali się za pomocą lewitującej platformy, która ledwo ich mieściła. Był to jednak środek transportu, który gwarantował względną anonimowość. Nie poruszali się z zawrotną szybkością, ale Ikelosowi aż zbielały knykcie, zaciśnięte na pasku torby zawierającej jego przyszłość. Zanim jednak udało im się dotrzeć do celu po wynurzeniu się z jednej z podziemnych ścieżek tunelowych, ktoś chwycił za materiał koszuli młodego mężczyzny i siłą ściągnął go z platformy. Hefaj dość szybko zorientował się, co się działo. Okręcił głowę, by obserwować kolegę po fachu, jednocześnie rozpaczliwie próbując zmusić lewitującą platformę do zatrzymania się i zawrócenia. Ostatecznie jednak został wyłącznie świadkiem tego, jak Ikelosa pociągnięto za ubrania do stojącego w oddali optera, czyli szybkiej, krótkodystansowej maszyny lotniczej. Wyrywał się, ale jego wyjątkowo wielkich rozmiarów porywacz był obojętny na wyczyny czeladnika. Dokonaj wyboru! Krzyknął Hefaj. Kilku gapiów zwróciło uwagę na szarpiącego się czeladnika, ale od całych dziesięcioleci dzieci były uczone, by nie wtrącać się nie w swoje sprawy. To też na podniesionym wzroku i pojedynczych ochach się skończyło. Wszyscy wierzyli, że system identyfikacyjny jest na tyle skuteczny, że służby porządkowe zaraz pomogą temu biedakowi. Czeladnik znalazł się jednak w ciasnej, okratowanej przestrzeni wewnątrz optera. Mimo tego, że już się ściemniało, nie miał raczej szans na to, by dożyć poranka, więc na pomoc od tajemniczej kobiety, która go ostrzegła, nie mógł dłużej liczyć. Jego uszy wypełnił hałas mechanicznych skrzydeł, utrudniając myślenie, ale doszedł do wniosku, że rzeczywiście jego jedyną szansą wydawało się połknięcie jednej z tabletek. Wtedy władze zostaną poinformowane o jego wyborze pomiędzy rzeczywistościami, a protokół przejścia powinien odratować go nawet z największych tarapatów. Gdy osiłek zajął miejsce za sterami, Ikelos otworzył torbę z lekko naderwanym po ostatnich przejściach paskiem. Ze środka wygrzebał dwa zabezpieczone opakowania z niewielkimi tabletkami, każda w innym kolorze. Teoretycznie miał wybór. Biorąc jednak pod uwagę wydarzenia tego dnia i fakt, że aktualnie leżał w klatce jak zwierzę, czy rzeczywiście mógł wybrać coś innego niż fioletową tabletkę?
Na jednym z wielu monitorów migających w oddali pojawił się komunikat. Starzec zerwał się z krzesła, jakby młodość nie była ulotna i już dawno za nim. Ekran wyświetlał jedno zdanie. Wybór w trakcie. Przekazać informację do Agosa, zanim będzie za późno, krzyknął w stronę operatora systemu łączności. Odgłos uderzania w klawiaturę dzwonił w uszach starca, w którego oczach odbijał się obraz ekranu śledzący przebieg procedury wyboru Ikelosa. Komunikat z ostrzeżenia zmienił się na wiadomość o tym, że wybór został dokonany. Już po mnie, powiedział sam do siebie. Ikelos poruszał intensywnie oczami, ale jego powieki były niewiarygodnie ciężkie. Udało mu się jednak uchylić je delikatnie. Nie znajdował się już w Opterze. Nie był też już obywatelem planety Ziemia. Przed sobą miał bezkresną, gęsto zarośniętą, wielokolorową łąkę, a tuż obok stół i narzędzia do pracy. Lewitował w powietrzu, w oddali świeciły trzy gwiazdy, jedna żółta, jedna czerwona, jedna niebieska. Witaj w świecie snu, Ikelosie, powiedziała kobieta gdzieś zza jego pleców. Ta sama, która ostrzegła go w warsztacie zaledwie kilka godzin wcześniej.
Kolejna opowieść dobiegła końca, a następna pojawi się w przyszłym miesiącu. Jeżeli nadal mnie słuchasz, to wiedz, że Twoja wytrwałość jest źródłem mojego natchnienia. Zamykam szufladę na krótką chwilę i pochylam się ponownie nad klawiaturą. Do usłyszenia.